W odpusty zawsze loty są ciężkie. Witam kolegów hodowców, koleżanki hodowczynie na locie, gdzie odwiedziłem kolegę w okręgu Śląsk Południe. Zapraszam do oglądania przylotu gołąbków z lotu okręgowego okręgu Śląsk Południe. Jest następny. A, dobry.
Dobry.
Kurde, ale pogoda.
Ale. Nie godę.
Ile masz seryjnych?
Jednego seryjnego.
O, seryjne tak siadają.
Okej, tragedia.
A ileś ty ich dał?
Z nim nie godą, to są gołębi.
Zaś dzwonią?
No Marku. A chłopie, fatalnie, tragedia. dwanaście gołębi mu to ma. No. Ale sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, no to jest dwanaście gołębi to ma. I to pół dziurce. I to jest koło tego gołębia, on po prostu nie wiem, czy to tragedia. Jednego gołębia to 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 pół, a reszta to to. Słuchajcie, wiecie jakaś popłodnia duma? Popłodni.
Nie ma.
Ja. No to potem przyjada, po dwanaście. Jak zaś ten adres tam był?
Jak dmucho. Nie ma.
Nie ma, nie ma. Nie będzie.
Tam idą jakieś gołębie pod wiatr. Daleko, ale dmucho.
Mnie rozpierdoliło dzisiaj w pizdu.
No, jest.
Dzisiaj ja.
Słyszał Zbyszek.
No odbije Zygor.
No Tomek. Ach, chłopie, fatalnie to idzie z Gaszowic.
Nasze gołębie nie kijają.
Wiem, co to robi chłopie po dwie nagrody, zostaje to coś tam wali, chłopie, pierdolą. Tak. Zaraz, tak. No, no, no. Obejrzymy, co to tam będzie.
Kurwa, rychty, takiego lotu został.
Ała!
Wszystko te nasze gołębie przyciągnęły. Przyciągnąłem.
A to, a to. Daj ciężko.
Doszedł ci jakiś seryjny?
Tak, same lewo, same ręce.
A, a, wróbel.
Nicia teraz to już
U nas co?
Nicia my już czternaście tam.
czternaście.
Mogę Andrzej.
Tu coś leci.
I to musisz wiedzieć, o widzisz, te gołębie kurwa idą, to wszystko się tu.
No wiem. Wiem, wiem, bo one, ja już gonię przed gowiem do końca, to to, to nie ma tam puścić. A one bierawa stoi w Międzyrzeczu, to też chłopie ściana.
To już my po bosoku lotali, wiesz, loga łebka jakby.
A biera tam chodził tu coś młody tego.
O, bo pytni koniec pytnie się kąpało, tak. A tu teraz trzeba go wziąć, a ty padasz giną kąpać.
Jeszcze dalej hajcuje, a?
No a to co?
Nie ma fatalnie tego będzie. Idzie ten osiem jeszcze.
A, tu, tu. Bli, bliższo.
No ale nie ma, Krysiek do kurwa gdzie? Aha.
Tam do sąsiada idzie.
Dawaj, kurwa, jak tam.
To był z lotu.
Z lotu, z lotu. Tym tam zabija, dzisiaj robi, kurwa, jak chuj. No widzisz. Jak ja taki lot, to te lejki jadą, a kurwa, tak jak je normalny lot, to my...
Teraz idą dwa.
Tak się wracają, kurwa, to tam na lysty, chuj wyjechać, to tam idzie, wiesz. Powiem, nie dość, jak ten rząd jest podupczony, tak i ta pogoda jest pojebana, wiesz. Ja, to jest jedno za drugim się idzie, wiesz. Bo to jest, kurwa, no niemożliwe, no chłopie.
I nie ma.
Nie ma. Będziesz widział, jakie będą dzisiaj straty, kurwa. To będą zajebiste straty. Nie ma o czym gadać, bo ja też już tyle lot potrzebał, teraz to już się już nie chcę, <laughs> wiesz, jak potrzebał.
Jest gołąb.
Jest to seryjny, choć nie wiem.
Nie, on jeszcze go nie odbiło.
Co?
Nie odbiło go jeszcze.
No bo musi wyjść, wiesz? Chodź, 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 chodź malutko, chodź.
A wsiadają następne.
Jak wlezie, wiesz, to go odbije.
Tam wsiadają następne.
A, do niego obejrzyj, zaś na sztuczny, widzisz to. O, kurwa, a, a bo to młode tam locą, wiesz jak to. Chodź maluszko, chodź, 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 chodź.
No właśnie.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź.
Odbiło.
Lewy.
Lewy?
piętnaście lewy. Kurwa, nie. piętnaście jeden seryjny mam.
Kiapić.
Ten je lewy zaś.
Chodź, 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 chodź.
Jeden jeszcze przyszedł wcześniej.
Seryjno.
O, nareszcie. Zaraz idę obejrzeć. Zaraz.
A, seryjno sześć dwa sześć. Już idę zapchawać się.
Spokojnie. Jest.
I masz
Jest następny, ale zima się zrobiło strasznie.
Zaś przyszedł.
Wiatr jest taki dziwny.
A?
Chodź.
Idź obejrzyj.
Nie, bo albo jedziemy, albo dziewięć.
Tam się sypią, zaczynają się sypać jak z pola.
Albo dziewięć, to albo jedenaście.
Jest ser seryjny?
Nie.
A. <laughs> A teraz już żeby sztuki
To są dwie siostry.
To wiele idzie, siedemnaście, ja?
przychodziły.
Twoja, no.
Ja, ja. piętnaście, siedemnaście, no to może. Genau, za godzina czasu siedemnaście gołębi Zbyszek masz. I co tu kurwa chcesz powiedzieć?
Siedemsetka. I to jeszcze nie tak lekko.
No widzisz, widzisz to.
Daj w lewo.
Kurwa.
zero dwa, zeszła niedziela była w serii, ale wywaliłem.
Odbiło. A samice czy samce? Samice, co?
Samice same teraz idą.
A samce tu dał, czy nie?
Nie, samce na rybnik, nie?
A tu samic nie masz. Nie, nikogo nie. Tu jest.
Chodź, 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 chodź. Forma mają, się gulą się i klaskają. Mało mo.
O. On tam jest.
Tu je młodzik moja.
Ja, ja.
Chodź, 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 chodź.
No, tak, tak, tak. Bateryjny.
Seryjno ja?
Chodź, chodź, chodź.
To kurwa gołębie ze wszystkich stron Zbyszku idą. Ze wszystkich.
Paru samica na zachodzie co idzie. <laughs> Masakra. Chodź.
Aż maratończyki siadają, to nie ma dobrze.
Tak, jak taki gołębia siedzący zachody robił te ciężki.
Już one swoim tempem szły, a ta reszta nie wiadomo kaj loce.
Jak mnie samica przyszła, strzały wielki.
No tak jakoś będzie, Zbyszku.
Jest. Siot.
Te D V-ki dzisiaj same się dają. Fatalnie.
Teraz dwa naroz.
Chodź na.
Tak jest, Zbyszek działa. I tak to jest, ja. Tak to jest, dobrze godasz.
Aha.
Ja, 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 dobrze godasz. I każdy rok, kurwa, co w Gaszowicach jest taki ciulaty lot jest.
Aha.
Ja, powiem ci.
Ja.
No nie wiem, my jeszcze w sierpniu będziemy kłaść. Jako ty powiesz.
Ładna śmieci, tak? <clears throat> Padał od redutów mógł Markowi.
No widziałeś. Też to jest wszystko.